Tyle prób i straconych nerwów. Jednak to dzisiaj wreszcie nam się uda. Witam wszystkich serdecznie, jestem Glitchy, a to jest ponownie Pong. Ostatnio trochę na hardzie, trochę mi nie szło, ale uznałam, że nie mogę zostać przegrana przez komputer. Dlatego dzisiaj przejdziemy sobie harda. Kurwa! Chujowo jest z tą myszką, bo ona mi czasem ucieka. Poza to pole. Jakby nie mogli tego przemyśleć. A strzałkami mi nie za bardzo wygodnie. Czyżby to było to? Nie mów hop, dopóki nie podskoczysz. To moja zasada. Bo zawsze może ten komputer wyrównać.
Jest! Jest wreszcie! Udało się, mamy to. Przepraszam za krótszy odcinek, ale jestem chora i moje gardło na razie naprawdę wymięka i nie mam sił, ale dziękuję za oglądanie. Zapraszam następnym razem. Cześć, pa pa.